Dawno nie było medytacji w Neurokiosku. Pierwszym celem było opublikowanie ich co sobotę. No, okazuje się jednak, że błogosławieństwo skutecznej pracy, która przynosi pożytek, polega na tym, że jest się dosyć zajętym człowiekiem. <clears throat> Ilość sesji, ilość pracy z ludźmi przewyższa możliwości tak regularnego publikowania. No ale jednak moim punktem dbałości również jest, aby i to poletka pracy online'owej, tych właśnie materiałów, których w dużym stopniu przede wszystkim chciałem zrobić więcej dla tych z Was, którzy chcą sobie spokojnie z jakiejś odległości albo z bliska, w zależności od tego, jak ze mną współpracują, dołączyć do grona moich patronów i wspierać moją działalność również właśnie w tym zakresie, żeby regularnie dostarczane było dla Was właśnie ten rodzaj podróży, który potrafi być może wytworzyć dodatkową przestrzeń usłyszenia i pomiędzy bodźcem i reakcją, by móc użyć sytuacji i okoliczności życiowych, które wydają się być nie do użycia, lub też takich okoliczności, takiego życia, które wydaje się używać nas. Połóż się wygodnie i zobacz, jak jeszcze może ci być wygodniej. I raczej się nie zdziw, jeżeli gdzieś w pewnym momencie twoja większość układu nerwowego, zwaną umysłem nieświadomym, postanowi wyłączyć światło i położyć cię spać. Oczywiście być może tak się stanie, być może nie. Nie ma potrzeby w żaden sposób niczego tutaj śledzić, ani z jakimś szczególnym, skupionym wyrazem umysłu czy twarzy starać się zapamiętywać, czy robić notatek. Dlatego, że treści, które będą <clears throat> podawane w naszej dzisiejszej opowieści, która będzie klamrą spinać tę medytację, jak również samych treści i ćwiczeń, które znajdą się pomiędzy początkiem a końcem tej klamry, nie należą do dziedziny, którą można byłoby teoretycznie rozebrać na czynniki pierwsze. Chociaż kiedyś być może zrobię trochę więcej wykładów na temat tego, w jaki sposób generuje się tego rodzaju podróże.
Zobacz, jak ci się leży i oddycha. Zobacz, w jaki sposób oddech jest ruchem twojego szkieletu, który rozszerza i zwęża odległości wewnątrzszkieletarne. Przyjmij taką wygodną pozycję, jaką tylko możesz. I posłuchaj opowieści pod tytułem Prędzej śnieg spadnie do góry. W pewnej szkole, która mieściła się w pewnym prowincjonalnym miejscowości, a ta historia, od razu ci też uprzedzę, zanim twój umysł odpłynie. Ta historia w trochę bardziej surowej formie i mniej wyidealizowanej postaci, ale jednak bardzo zbliżonej do tej opowieści, którą za chwilę opowiem, wydarzyła się rzeczywiście <clears throat> w pewnej szkole na pewnej prowincji. W tej szkole, która miała dosyć wysoką renomę i dosyć surowe zasady selekcji i doboru uczniów, trafiło 5 uczniów, którzy będąc w różnych klasach odnaleźli się i zaprzyjaźnili ze sobą. Była to piątka diametralnie różnych osób i każdy z nich był na swój sposób nieprzystosowany. Tak przynajmniej byli oni określeni przez nauczycielską kadrę.